Lech Poznań już dzisiaj o 20:30 stanie przed niezwykle ciężkim wyzwaniem w trzeciej rundzie eliminacyjnej do fazy ligowej Ligi Mistrzów. Tym razem już nie będzie tak prosto. Tak jak w minionym tygodniu drużyna Kolejorza w pewny, gładki i przyjemny sposób rozprawiła się z Breidablikiem, tak teraz rywalem Lecha jest Crvena Zvezda, więc drużyna, która w minionym sezonie była w fazie ligowej Ligi Mistrzów i rywalizowała jak równy z równym z klubami takimi jak Barcelona, Inter czy wiele, wiele innych potęg europejskich. Starcie Lecha z Crveną Zvezdą od godziny 20:20 skomentuję dla Państwa na moim kanale YouTube Antoni Stonoga, a także na moim profilu na TikToku. Serdecznie Państwa zapraszam do słuchania mojej transmisji, do oglądania mojego komentarza. Kibicujmy Kolejorzowi, ponieważ takie spotkania nie zdarzają się codziennie, a wygrana w takim spotkaniu dałaby naprawdę, ale to naprawdę wiele. Startujemy o 20:20. Do usłyszenia.